Siema, skomentowałem dla was pierwszy turniej nowego sezonu Fortnite w ramach ćwiczeń przed F N C S-ami. Moim zdaniem wyszło całkiem nieźle, także zapraszam cię do oglądania odcinka w całości. Napisz oczywiście w komentarzu, co sądzisz o nowym sezonie i koniecznie zostaw łapę w górę i suba z dzwonem. Lecimy! mister Savage dostrzegł swojego przeciwnika, szybko daszuje w jego stronę, pompa za czterdzieści cztery i to skończy się prawdopodobnie dojazdem ze strony Savage'a.
forty. I might Yeah, map.
Szuka swojego przeciwnika i dostrzegł kolejnego minus dwadzieścia tego P M-a i już wjazd do boksa i zobaczmy, Pink nie daje rady i zostaje powalony przez Savage'a.
Can we box? Yeah,
Pewnie zaraz wyeliminowany, ale to Savage sam pada i zobaczmy, co Mongraal powie na to.
five can die.
No niestety nie daje rady. Savage doskonale wie, gdzie są jego przeciwnicy, zrobi sobie tutaj miejsce, zobaczmy. Podłoga jest rozwalana, przejmuje sobie kolejne tutaj strefy tego budynku.
I think they're fully under the stairs. Can you shield first? Just for the shield.
Przekazuje jeszcze trochę leczenia Mongralowi.
I'm big, I just put two minis.
Dokłada trochę materiałów na swoje konto, ale on już wie. Szybka edycja i jest dojazd. Przeciwnik bez szans, powalony i zaraz drugi również pada jego ofiarą.
No.
No i leci na tych skrzydłach Ikara prosto na swoich przeciwników, bo on wie, że robią tutaj wyzwanie Zeusa. Ląduje.
hundred.
No, przeciwnik bardzo mocno obity, jest szybki dojazd, ale przeciwnik jakoś się broni, ale niestety bez szans, medalion podniesiony. I zobaczmy, Savage na dachu tego budynku szuka swoich przeciwników i dostrzegł kroki.
I'm so stacked. They just, they just H P. I'm going to.
I zobaczmy, co się z nimi stanie.
I have B M Ps.
Patrzy, skąd mogą wyjść. Zobaczył jednego, przebiegł mu drogę, ale ten wychyla.
hundred.
Niestety te strzały niecelne, ale ślizguje się drugiemu na plecy.
I'm going behind. sixty.
Obija go bardzo mocno, skrakowany jest ten przeciwnik.
sixty.
I będzie dojazd, raczej bez szans, dokładnie tak, przeciwnik powalony i drugi, piękna eliminacja. Mongraal szuka swojej szansy z tej snajperki, ale tutaj nie może namierzyć żadnego przeciwnika,
I have zero builds left, really.
forty.
wskakuje sobie trochę wyżej, spamuje, ale nie może tutaj przeciwnika dopaść.
Yeah. Trying to go up. Get up.
Trochę obity tamten zawodnik, ale to niezbyt dużo, to nic nie da, aczkolwiek gubi się w burzy lub Savage.
thirty. Crack him.
Jest dojazd ze strony tych zawodników, przeciwnicy zlokalizowani, wiedzą dokładnie, gdzie oni są.
sixty crack.
Mongraal wjeżdża, edytuje te schody, już zauważył przeciwnika i piękny headshot z jego strony.
On me. Dead.
I zobaczmy, co jego duo wykombinuje.
Face it. He's gonna keep me. He's jumping in.
Kryje się, ale to mu się nie udaje, proszę bardzo.
Up one.
Mongraal lekko bity, ale przeciwnik trafia prosto w jego ręce tak naprawdę.
What? I him. One H P, one H P.
Splash us, get out.
Chociaż dzięki temu medalionowi potrafi sobie tutaj zdaszować i może jakoś to wyklaczować.
I got the wall. Let me reload it.
Mongraal przeładowuje broń razem z mister Savage.
He's got the he's got the roof, he's got the roof.
Tutaj szybki minis jest odpalony.
Zobaczmy finał tej akcji, no i jest. Malibuka próbuje tutaj w locie ustrzelić swojego przeciwnika, bardzo mało H P na jego koncie, ale on też obrywa ze snajperki. Musi się wyleczyć tym minisem, także na spokojnie, chociaż już wie, że przeciwnik tylko czeka.
Нет, крыльев. Где он?
Czeka, aż ten zwycięzca F N C S-ów go dopadnie. Piękna pompa jest tutaj, edycja i bez szans.
Вот, я, короче,
Skrzydła Ikara zostały tutaj odpalone, bo Merstacz razem z Malibuką zauważyli już kolejnych swoich przeciwników i będą chcieli złapać te fragi. Malibuka już wjeżdża prosto na nich. Bierze ten high ground, stawia kolejne budowle i będzie próba przejęcia tej ściany. Dokładnie tak, wjeżdża mu na plecy, jest jedno powalenie i będzie drugie powalenie. Dokładnie tak, piękne eliminacje ze strony tego duo. Malibuka daszuje prosto do Merstacza, bo ten niestety został powalony na mierzu przeciwnika, który buduje się dość sprawnie, ale wyrywa pompę niestety, niestety bez szans na Malibuka, ale już jego duo przyszedł z pomocą, tak jak on szedł do swojego.
У меня шесть пушей еще есть. Это аккуратно, аккуратно.
Zobaczmy, jak to się wydarzy dalej. Niestety, strasznie obijany. Malibuka wie, że przeciwnik jest bardzo obity, będzie próbować go dopaść. Dokładnie tak. Ściana tutaj jest przejmowana tym pięknym F N C S-owym kill-offem i frag zdobyty. Kolejny fight ze strony Malibuki. Niestety przeciwnik go bardzo mocno obija, ten musi uciekać na górę. Popuje tego minisa i czy przeciwnikowi uda mu się go dopaść, ale zobaczmy, Malibuka sprawnie edytuje tą ścianę i powala swojego przeciwnika. I został tylko jego duo, który już tutaj wyhaczony przez Merstacza.
Я не знаю,
Jednak Malibuka daszuje się niego, flankuje go z drugiej strony. Ten ucieka na dół, ale niestety bez żadnych szans. No Malibuka tutaj obity, tylko trzynaście punktów kewa na jego koncie. Zobaczmy, co się zdecyduje zrobić. Patrzy w stronę przeciwników, ale nie. On kręci boksa i zdecydował się wyleczyć.
Да, я успела.
Merstacz jednak nie odpuszcza swoim przeciwnikom i strzela prosto w nich. Próbuje ich tutaj upolować, zdobyć te kolejne fragi, a tymczasem Malibuka już przyjeżdża z pomocą i wjeżdża do boksa i rozjeżdża swojego przeciwnika. On wie, że przeciwnicy gdzieś tutaj się znajdują, w tym budynku, ale niestety nie może ich dostrzec.
Я юзаю Зевса. Да, сорок, сорок ПМ.
Próbuje zajść z drugiej strony, ale ci uciekają. Malibuka porusza się prosto za przeciwnikiem i pięknie go sprayuje, więc chyba drugi frag, z tego co widzimy, będzie tylko formalnością.
Взял же Зевса.
Zobaczmy. Malibuka, co za piękny spray! Jest kolejny dojazd ze strony Malibuki, przeciwnik już zlokalizowany i wydaje mi się, że ten frag będzie tylko formalnością i był strasznie obity, lecz kręci boksa na spokojnie, przemyśli co zrobić.
А, у меня бокс, у меня бокс. Бокс, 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 жду.
Szuka. Spada na dół przeciwnik i piękne powalenie, lecz niestety Malibuka również został trochę obity. Dobija swojego przeciwnika i szuka tą, tego drugiego fraga i go znajduje. Pinku zauważył przeciwnika kryjącego się przed nim w jakimś dziwnym miejscu. Próbuje go dojechać, jedząc jakieś ciastko, nie wiem co to jest.
Próbował go dorwać tym sprayem, ale niestety mu się nie udało, chociaż zauważył drugiego i daje mu piękną pompę. Przeciwnik lekko w szoku, ale udaje mu się jakoś przetrwać. Pinku szuka tego fraga, lecz przeciwnik buduje się na high ground, lecz Pinku z piękną pompą jest dobicie. Pinku próbuje znaleźć szansę na trafienie kolejnych tutaj dwóch eliminacji, sprayuje tą podłogę i proszę, bardzo mocno ubija swojego przeciwnika, ale w tym momencie kręci boksa, bo zauważył już drugiego. Próbuje się przedrzeć przed tego boksa, lecz przeciwnik sprawnie ucieka, ale zdecydował się lekko wycofać, chociaż już przeciwnik z drugiej strony i klipuje go Pinku. Niesamowite.